Po wielkich przygodach na zimowej wyspie bohater postanawia poszerzyć horyzonty, nie wyruszając jednak na nową wyspę. Zamiast tego skupia się na całkowitym zbadaniu jaskiń na początkowej krainie. Zagłębia się w najgłębsze zakamarki, starając się odkryć wszystkie tajemnice i bogactwa skrywane pod ziemią.
Cześć wszystkim, witam was na szóstym chyba odcinku z Minecrafta i trzecim streamie. Kiedyś zapomnę te liczby na pewno. Dzisiaj wybierzemy się na kolejną wyspę, która to będzie tym razem mniej więcej tam, czyli na wschodzie. I w tym celu na pewno będę chciał znowu jakieś łódeczki, może trochę drewienka i bardzo dużo cobblestone'a, ponieważ będziemy budować. I żelazo też będę musiał wziąć, uwaga, ponieważ będziemy dzisiaj budować co nieco innych rzeczy ciekawych. I może jeszcze nawet te nożyczki. Niewykluczone, że one też się przydadzą, tak się okazuje. Tylko teraz pytanie, czy w tej grze jest coś takiego jak kraty. Nie ma w tej części krat? No dobrze, to będzie bez krat. Ale coś będzie. To w takim razie zamiast ża- to żelazo się mi w ogóle nie przyda. A dobra, bo mi przypomniało mi się teraz, że jeszcze chcę przecież farmę grzybków zrobić, tylko taką, o Jezu, taką szybko i żeby było z głowy po prostu zrobione. O, przy okazji naprawiłem łuk. Już nie jest taki zarąbiście głośny. Dobra. Szybkie grzybki. To może zrobimy tak, że tutaj. Ja w ogóle nie pamiętam, czy w tej grze mogą się rozmnażać grzyby, nie? Czy mogą rozrastać się i tak dalej. Wydawało mi się, że mogą. Ale może to jakaś fałszywa informacja, a może potrzebują światła tak naprawdę? Cyk, tutaj też dam dwa grzybki. Na razie są tako. Zobaczymy potem, co się z tego będzie. <laughs> Może coś dobrego. A resztę to schowamy, tak sądzę. I jedną zapalniczkę zrobię, ale wziąłem od razu rzeczy na dwie. Czy chcę ją brać? Kurde pieczone, nie będzie mi... Zaraz będzie się okazywać, że nie mam praktycznie miejsca w ekwipunku. Nie, pochowam to. I ten ziemię. Dobra, <laughs> idziemy. Plan jest taki. Teraz już zrobiliśmy tą farmę grzybów, które mogą, może będą rosnąć, może nie. A i mogłem jeszcze trapdora. Dobra. No przecież ja nie, nie zamknąłem w ogóle tego wejścia, nie? Jak to się robiło w ten sposób? O! Ale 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 to sensu nie ma. Gdzie moja ziemia? Dobra, jeszcze jeden trapdoor. Będzie to trochę słabo wyglądać, ale mam to gdzieś szczerze.
O. Tego już nie potrzebuję. Dobra. Idziemy. Oficjalnie. Czyli chcemy się dostać... A, to ja muszę się w tamtą stronę. Z chwilą już się kierowałem tam na y, południe. O, i będę potrzebował właśnie dużo wełny. Bo możliwe, że coś też pomysł mam wełniany w głowie mi się głębi, jak to wełna. Ale to jeszcze zależy od tego, jak dużo owiec się uda spotkać w ogóle. O, i patrz. Dirt. Naprawiłem. Myślę, że tutaj będzie dobra, dobra strona, żeby się przebić mniej więcej tędy. O, to mam nadzieję, że dotrę do wysepki, na której mi zależy. Bo na razie chcemy się dostać jeszcze do takiej pomniejszej wysepki, a niekoniecznie do głównej wyspy dużej. Kałamarnice! Ale ich dawno nie widziałem nigdy. Dobra, i teraz tak. Zrób ten most nad wodą, żeby łajbą dało się pływać potem. Ojeju, czyli go bym trochę miał podwyższyć. To jest bardzo dobry pomysł. Zrobię w ten sposób. Okej. Będzie taka tajemniczość troszeczkę.
I już nie mam kobla, nie? Już mi się skończył. A nawet nie dodaliśmy do tego lodu. A trzeba będzie jeszcze dalej. <laughs> Ups. Ale to w takim razie chyba troszeczkę niepotrzebnie. O! Widzicie? Jest tam zalążek lądu. I do tego lądu chcę dobudować taki most. I tak. To będzie jeden z czterech mostów i jeden z trzech ambitnych. Jeden będzie na bidę, ale, ale będzie. W całej serii, tak planuję. Rety, nie no, naprawdę trzeba będzie bardzo dużo tego kobla. Najlepiej, żebym cały ekwipunek nie zapchał. Dobra, to co, może od razu do kopalni pójdę? Tak o, jak już obok jestem. I się, i się do tej skrzynki włożę jakieś takie rzeczy, co może będzie na potem właśnie przy wchodzeniu tam. O Jezu, co ja zrobiłem? A ciul. Kompas mi się nie przyda. Ani to, bo wiem, gdzie ja jestem. Na swojej wyspie. Dobra, będzie git. Ojej, już się ma owca. O, kolejna owca, dobra. Póki, póki jestem na powierzchni. <laughs> Jeszcze zbierzmy. Dawaj wełnę. Ła, taka dorodna. Cztery wełny. Podpłynę pod tym? No podpłynę, no jestem na wysokość dwa bloki. Jeżeli chcemy zrobić achievement z zrobienia kolejki, to na pewno będę musiał zrobić jednak jeszcze jeden most. Chyba że ten jeden most... O, wiem. Wszystkie cztery mosty będą ambitne i na jednym będzie kolejka. Na tym, co planowałem, żeby nie był w ogóle ambitny. O! Ty, Kamil, na pewno te grzyby się nie rozrastają. <laughs> Bo to wygląda, jakby jakaś plaga tych malutkich grzybów była. I wcześniej nie planowałem tego w ten sposób, ale zejdziemy tutaj na hama. Tak po prostu. Faktycznie pozwiedzać tam miejsca. Ała! Wow, straciłem zero zdrowia. Ze szkieletami to ja się nie będę pierdzielił. Z łuku ich. I koniec.
No już tak nie grumuj. O, siema. Oj. O Jezu, o ty cwaniaczku. O, nie podoba mi się, że tam creeper. Chyba go zrąbałem. No ty cholero. Wypierniczaj, creeper. Nie lubię cię. Nie, ja nie lubię creepera. No dobra. O Jezu, jeszcze jeden? No co tam? Dużo przeciwników. Jezu! Jezus Maria. Porąbane. Porąbane, panie. Wracam. Nie weźmiecie mnie żywcem. Hmm, może powinienem tak, o, zrobić. W ten sposób mam pochodnie po środku. O, złoto, fajnie. Kurde, no nie wybuchnie, nie? Wybuchnął. <laughs> Wybuch moje żelazo. Co za świntuch. Dobra, pójdźmy najpierw w tą stronę, tu gdzie ta lawa. Czyli jednak troszeczkę jeszcze zwiedzimy tą wyspę. A już myślałem, że seria będzie się ograniczać tylko do nowych wysp, ale jak widać apetyt rośnie wraz z jedzeniem. Im więcej Minecrafta, tym więcej pomysłów i więcej chce się zrealizować. <laughs> Na pewno będzie to większa seria od tego tam, tej bety śmiesznej miniserii. Ta miniseria na becie powinna była kurna być na tej mapie. Naprawdę nie ogarniam, dlaczego tego tak nie zrobiłem. Co to się odpierdziela? Mogę po prostu wgrać tą, tą mapę. Wypierdzielaj. Oj. Skąd on przyszedł, kurna mać? Jak tam moja zbroja? Kurna, ale w ogóle ja pierdzielę, jak mi się szybko też zbroja żelazna kończy. O, lapis lazul. O, siema. Mogę cię tak śmiesznie pacnąć? Pod do lawy. Hehe. A bo on jakoś tam od góry chyba, stam, stamtąd jakoś z góry przyszedł. Ale chyba jeszcze tam pójdziemy. Czyli może tamtędy było takie... O cholera. Wejście, zejście. Którego ja nie zauważyłem wcześniej. W ogóle miałem kopać kobla. A kopię... No trochę kobla, trochę surowców. Też git, tak sądzę. Uwaga, bo to może być niebezpiecznie. Woda, okej. O, siema, zombiak.
No na takich przeciwników to, to jednak kurna mieczyk. Chociaż kusi zrobić mieczyk kamienny. W ogóle żelazo to powinienem oszczędzać, bo to jest ograniczona mapa z ograniczonymi surowcami. Więc oszczędności nigdy za wiele. Red, tu jeszcze tak było zejście. Ja cię kręcę. Oj. No bez jaj pochodnie. Pochodnie mnie zdradziły. No żal. <laughs> A bo ja... O Boże. Co za chłop. Ty na powierzchni jestem. Ej, nie wiedziałem, że tu... Kolejna wyjściówka. O siema. O, o ty kurna. O ty kurna. Jeszcze by mnie zombiak zabił. Nie. I jasny gwincior. Co ja robię? Nie. Wykopuję to wszystko, oprócz tych brzózek może. Potrzebuję dużo drewna, dużo, dużo, dużo. Jak najwięcej, najlepiej. Będzie taka dziura bez drzew, ale trudno. Dyrektor, widziałeś to? Ale hej, przynajmniej trochę pozwiedzałem dzisiaj jaskinię. Udało się dotrzeć do yy, złota. <laughs> Ty, będę jak taki typowy gracz Terrarii Minecrafta starego, który ma wszystko gdzieś. To znaczy, zrobiłem teraz takie coś. <laughs> I to wsadzę na przykład to, to i sadzonki. I resztę biorę ze sobą. Trzy drewniane kilofy. Drewniane? Kamienne. <laughs> Trochę straszne, że tych strzał tak dużo tracę. Przydałoby się ulepszenia do postaci, żeby wyciągać strzały wystrzelone. <laughs> Oj, to chyba nie ta gra. Czekaj, ja chcę tu zejść, nie? Chyba. A, już wiem gdzie jestem, pamiętam. Kurde, no nie do końca tak. Zobacz. Ej, W T F? Ej, W T F w ogóle? Tu jest kobel, którego nie stawiałem. Herobrine? O cholera. Ja się boję. Koledzy Drexon, Edek, Kamil. O co tu chodzi? Ja się boję. Ty masz zbyt dużo rzeczy, na których się interesujesz. No i ja mam tak samo, zbyt dużo gier, które chciałem przejść. I ja rocznie więcej gier dodaję do przejścia niż przechodzę. Aha. Do swojej listy pięknej, śmiesznej. Ale głupi tępy zombiak. Dobra. Ja zaraz walnę głupa, ale no czemu tu jest kobel? Ja, ja go nie stawiałem. Nie no, ale lapis lazuryt to ja mam wyrąbane na maksa. To jest tylko barwnik niebieski, on mi się nie przyda nigdy. Pewnie lepiej, żebym nie dotykał tego, nie? Ale tu jest... O kurna. A dotknę. Zaraz się okaże, że zrobimy sobie cały set nowy z żelaza. Tylko co z jedzeniem? Dobra, robię to.
Jajca. Ojeju, to jest ca... To jest cała impreza. <laughs> A ja mam już tylko szesnaście strzał. A może od wody się zrobił ten kabel? Jak mnie to zaraz jakiś szkielet zauważy, to jest po mnie. Ja lepiej, żebym nie podchodził do tej wody. Lepiej, żebym ja sobie zrobił tutaj ścieżkę, trasę. Okej. No aha. Oj. Oj. To było moje ostatnie mięso. Kurna. Ja normalnie... Ojej, okej. Wypierniczaj. Nie, no za dużo tu tych szkieletów, nie? Kurna pieczona. Dobra, to pierdzielę. A narobimy se strzał, a narobimy, a naróbmy se strzał. Ale muszę też jedzenie, kurde, dużo rzeczy trzeba. Podobno da się to w ten sposób, ale trzeba umiejętnie. Zarąbiście. Ciul, ja muszę to łopatą, przecież ja nie chcę żwir. <laughs> Cały ten żwir wykopię, żeby tylko mieć na, na strzały flinty. I to jest wyjście na powierzchnię. Noc jest, jak zwykle. Ech, okej. To zrobię to w ten sposób. Tylko że ja tu wyszedłem hmm, od swojej głównej. To ja tu nie mam skrzynki, mam ją gdzie indziej. Ej! Ech. Dzięki za piórko. Wszyscy pozdychali? Creepery, boję się. Ojeju, to aż tak... Ja tam daleko tak aż chyba byłem. To, to i piórka. Wód? Ej, dobre! Cztery strzały aż z czegoś takiego. Dobra, jestem skłonny, żeby pofarmić strzały, faktycznie. Idziemy do domku. Przerobię sobie zbrojkę nową. I, i ten żwir chyba schowam. Bo chyba szkoda mi czasu. Chyba że. W ten sposób. <laughs> I po prostu będę go wykopywał po drodze. Żeby nie tracić cholera czasu na e, jego stawianie. Tak po prostu, nie? Żeby coś przy okazji mieć z tego. Nie rosną te ciulki. Ale tam wyglądało, jakby więcej ich było. Więc może coś z tego będzie.
Dobra, to może już nie. Dobra, stak węgla trzeba będzie następnym razem. To na pewno. O, rety, to był ten jeden kobel na tą jedną łopatę. Przeznaczenie. <laughs> Rety, z szukaniem mięsa to będzie najwięcej problemów. Cześć, Wolilo. Dobra, parę, parę świnek zarąbię i to styknie chyba. Ale będą się spawnić za każdym razem, jak do niego podejdę. Zaraz sprawdzimy. Jeżeli będą znowu dwie świnki. Nie, różne są. Teraz się pojawiły, ale dużo! Hmm. Trochę więcej chciałem tego mięsa. O, wilczek, mam kostki? Mam kostki. Dobra. Oficjalnie spróbuję wilka mieć. Może nawet pięćset wilków. Albo jednego. <laughs> Może się przyda. Może nie zdechnie tak szybko. <laughs> Dobra, mogę zrobić coś takiego? Kurde. W ten sposób? Nie, nie da się. O, ciul, to będę musiał pilnować w takim razie. No. Wyrósł grzyb drugi. Więcej grzybów. Ja chcę milion grzybów, miliard. Na zupki. Bo będą lepsze niż mięso. Jak najwięcej grzybów. Tutaj będzie ogromna ilość grzybów. Milion grzybów to będzie. Kiedyś. Rety, jak ja się cieszę. Tak po prostu. Ale no właśnie. Będę musiał te... No. Ciekawe, czy one rosną tylko... Oj, oj, oj. Jak rosną tylko w ciemności, to te pochodnie tam zepsują, ale dobra. To jeszcze jest też do testów, nie?